Dzień dobry, tu Pan Kartofel, to już jest drugi odcinek z naszej serii Zniszcz zamek. Zostajemy w tym samym momencie, w którym byliśmy, dostaliśmy taką wielką kulę. No to gramy, no. No jakoś nic nie idzie, no. Coś i tak przeciążam to. O, i tak nic tu nie daje. Ten król chyba trochę przytył, bo tu na wadze stoi, jak widać, taki tutaj jest, no. Na wadze stoi, tu tyle tego. No to wygląda jak waga, no. A tu tyle tego i tak nie schudnie, no. Jeszcze przybywają te moje kulki, a on i tak nie chudnie, no. No to musiał normalnie. To on chyba ze 300 tysięcy kilo waży, no to jak? No i dalej tam spadają te kulki i nic. No jaki tłusty ten król, no. To się nazywa królewska obżarstwość. No. A ja wiem, jak można tyle żreć, no. I nie spaść. O, udało się, żal. Za pierwszą kulką, a wtedy były trzy, no to chyba schudł po tym jednym razie, no. Moje tu te, no, uwagi chyba zrozumiał i schudł. Ten zamek chyba nie był zbudowany dobrze, bo trochę padł po pierwszym razie. Miał jedną uszczelkę ten zamek. Trzy wielkie kule, to jak... Co będzie następne? Giganty kule? Homg. A, tego małego nie rozwaliłem tam. W tej wieży, o, to takie trzy wielkie kule i padły, no. I wszystko w proch się rozsypało, no. Ta seria chyba będzie miała tylko trzy odcinki, tak myślę. Bo nie wiem. Ale dobrze, są trzy części tej gry. W ogóle to będzie dużo nagrywania, no. O, zupełnie się nie spodziewali tego, że spadnie na nich jakiś kawałek zamku. No coś nie mogę tam trafić, no. Normalnie, no. Coś nie idzie, no. Z tym trafianiem. Tam w nich. No nic, tylko potrzęsłem trochę. Mam ostatnie kule, nie mogę ich zmarnować normalnie. O, nie, zmarnowałem. Ludek główką w niego tak walnął, że normalnie zdedał. No możecie to nawet oglądać, sobie powtórzyć. O, tu jest król, tam jest król i tam jest... Trzech braci się założyło, która forteca wytrzyma, nie wytrzyma. Dobra. Tylko trzeci wytrzymał, dwóch opadło za pierwszym strzałem. Dobra, teraz trzeci może. Nie, no dalej nie padł. No co za... Coś on super glue tym skleił, dlatego mu tak nie pada, no. Widzicie, jakie to jest zgięte, no. I no tak, super glue działa, no. Czy kropelka tam. Wszystko jedno, to samo. A, zdedał król, ale tych dwóch muszę jeszcze znaleźć, no. No, pech, no.
No nie, no normalnie super glue, no. Dobra, zabiłem ich. Okej, udało się w końcu. Super glue puściło. To super glut w końcu puszcza. Pewnie. O, bombę dostałem, no. O, granat dymny, kurde, a nie bombę. O, tak z tyłu dostali, nie no. Ale to było. Fajnie lata ta bombka normalnie. Ehe, okej, dużo to nie dało. Chyba ten dach dużo tym panienkom daje, no. Ale te bombki są słabe trochę. Może dwójka z Zniszcz zamek będzie jakaś taka lepsza, fajniejsza z nic. A i tego w środku to ja nie rozwalę, co? Bo została mi jedna bombka. Za Chiny nie rozwalę. No mówiłem, że nie rozwalę. No restart, restart, przecież biorę restart, nie widać. Żalmy tego. Wszystkiego. Hem, hem. O. Jeszcze 4 strzały, no. Dobra, teraz zabiłem. Teraz tych czterech w tym małym domku ich. Wiedzieliście, jak to zrobiłem? Nie wiedziałem właśnie. Może wy wiedzieliście. Zobaczę sobie na filmie, powtórzę. No, to nie był strzał ostatni. No, ale to spieprzyłem. No z restart biorę, ja chcę restart. Czemu mi dadzą restart? Żal. Żal. Żal, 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 error. Spróbuję to. Jak teraz tego nie wygram, to spróbuję to zrobić tym, no. Tymi trzema wielkimi kulami, a nie tymi małymi granacikami, no. Bo coś to widzę, że to nie wyjdzie za ładnie. My. No. Ten, co tam siedzi, to jakoś chyba nie dednie tak ładnie. Jak na to wygląda. O mega nie. No nie trafiłem, to tak. No ja to wiedziałem, że ja nie trafię. Dobra, teraz z tymi trzema kulkami, bo ja nie chcę się męczyć z tymi granatami, które w ogóle jakieś są chujowe. Za przeproszeniem się wyrażę. Może te będą lepsze, te kulki, no. O, od razu wszystko tak poszło ładnie. Prawie. Wszystko. O, taki złączony tutaj by był. Dobra, teraz to mógłbym granata użyć na przykład. Bo do nich się jakoś nie dobije inaczej chyba. W piorunochron trafiłem. Tym ich tam. No i znowu ten piorunochron jakoś przy grzmatce. I co? Zgrałem, jest. Co? Dobra, okej. Kontynuuję. Dobra, dalej gramy. Co tu jest? Jakaś taka chyba misja.
Ja mam granacik. I już pechy. Mały tutaj. Trochę się rozsypała ta ich budowla. No, nie trochę, bardzo. A tu w co się układać będzie? Czy w serduszko, czy... Dobra, zaraz i tak się kończy. Okej, mam cały czas w tym po jednym tym granaciku. Ciekawe, czy ja tym jednym malutkim granacikiem coś tu zrobię w ogóle. Bo jakoś tego nie widzę. Że coś tu bym miał niby zrobić. No dalej tego nie... Jak teraz nie wygram tym to ja nie no. Dobra, wygrałem, udało mi się. Udało się. Jest dobrze, no. Jak mówiłem, no serduszko wychodzi z tego, nie wiem dlaczego. Takie mam przeczucie, no. O, trzy granaty, trzy bomby. O, jak to? To no. Flagę masz w no. Malna. Pędź ten. Nie, tam nie trafiłem w nic. Uj, bomby lecą, bomby tak, bomby tu, tu, tu. Nie, tam są jeszcze cztery osoby na trzy bomby. God, przecież nie trafiłem. Chociaż mnie znacie, ja jestem tak kiepski w takie gry, że ja w nich nie trafię normalnie i nie wygram tego już. No mówiłem, że... No restart chcę, nie słychać mnie? No już żalno. Ho, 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 ho. No kurde. Om, gum, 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 gum. Dobra. Name, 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 name. Kurde, no czemu nie mogę w nich trafić normalnie? No nie mogę naprawdę. Nie umiem jakoś. Jakiś to słabe, żeby w nich trafić. O, może teraz. Nie, no jak... Nie można tu mocno strzelić. Nie da się normalnie. To jest za trudne. Albo to za daleko postawili się i tak nie da tego wygrać. Spróbuję tymi kulkami, a nie słabymi granacikami. Myślę, że najlepsze. Może to powinny być te kulki. No wszystko rozwalają jakoś. To ja nie jak. Te granaty niby. Takie słabe, a niby mocne. No teraz taki potrójny granat mi się strzelił. I co, przechylę se. No najlepiej to się gra tymi dwoma rzeczami. Potrójnymi kulami i granatami. O my to tego sobie na granatem rozwalić nawet. Zachyjny. Dolecą te granaty przecież. Przecież mówiłem, a ten będzie tam sobie się czas się palić. A nie. Nawet nie chciał się palić już. Zgasł. Ech.
Okej. Dobra. A jak myślę, nawet te granaty moje nie dolecą tam. Więc co ja tam będę się marnować? Wezmę od razu to. I to też na pewno nie doleci, co? Dobra, to nie